To jest temat dnia. Ewa Pietrzak, witam serdecznie. Dzień dobry. Dziś w naszym studiu goście Ewelina Chełstowska, organizatorka konferencji Być kobietą urzekającą. Dzień dobry.
Dzień dobry.
A także pan Marcin Kluczyński, miesięcznik Civitas Christiana. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
No właśnie, film Chata bardziej demoralizuje czy zachwyca?
Zdecydowanie zachwyca.
Zgadzam się, nie, nie, nie można powiedzieć, że demoralizuje, na pewno. Zdecydowanie zachwyca.
Zachwyca dlaczego?
No, ja myślę, że w ogóle zaskakuje. On w pierwszym momencie zaskakuje, bo jeżeli ktoś wytrąca nas z tego schematu chociażby postrzegania Trójcy Świętej, która jest uosobiona, no powiedzmy, że to uosobienie to jeszcze nic takiego, tak? Bo w jakiś sposób wyobrażamy sobie Pana Boga, chociażby wizerunek z Kaplicy Sykstyńskiej, mężczyzny dojrzałego, starszego, z długą, sumiastą brodą, a la Zeus, Gandalf, nie wiem.
Starszy pan z długą brodą.
Gdzieś w naszej wyobraźni ten wizerunek Boga jako ojca, czyli jako mężczyzny, on cały czas funkcjonuje.
Mhm.
Natomiast tu zostajemy wytrąceni kompletnie z tego schematu. Staje przed nami Pan Bóg w książce i w filmie nazwany tatą po prostu. Trochę takie Jezusowe Abba, ojcze, tatusiu. Stoi, staje przed nami tatuś, tylko że widzimy murzynkę. Z, z uosobienie zupełnie, zupełnie inne od tego, które gdzieś kulturowo funkcjonuje, czyli Pan Bóg przedstawiony jako kobieta. Zresztą on się potem jawi jako Indianin.
Tu święta Azjatka, tak?
Dokładnie, więc ja myślę, że tutaj po prostu jest to niesamowite.
A co jest z Panem Jezusem?
Trafiony.
Pan Jezus jest tak, semitą, wszystko jest w porządku, jeżeli chodzi o nasze wyobrażenia o Panu Jezusie.
<laughs> Pan Jezus.
Stąd myślę, że taki zaskakujący i to dobre, bo to wybija z tego schematu. Przecież Pan Bóg tak naprawdę nie jest ani mężczyzną, ani kobietą. Chociaż mężczyzna i kobieta zostali stworzeni na obraz i podobieństwo Boże. Więc tutaj możemy nawiązać taką relację z Panem Bogiem, który jest czymś więcej zdecydowanie aniżeli ojcem, jest doskonałym ojcem, jest kimś więcej aniżeli matka też jest doskonałą matką. Przecież u Izajasza czytamy, że choćby i niewiasta zapomniała o swoim dziecku, to Pan Bóg na pewno o nim nie zapomni. No i myślę, że poniekąd jest też o tym ten film, tylko opowiada o tym w zupełnie inny sposób.
To opowieść o cierpieniu?
Zdecydowanie tak. O determinacji w poszukiwaniu, w poszukiwaniu Pana Boga i o, o zobrazowaniu mm, takiego ludzkiego żalu do Boga po stracie.
Czy w tym filmie możemy znaleźć odpowiedzi na te pytania?
Zdecydowanie tak. Główny bohater Mackenzie, tak, mierzy się z tym, to jest dla niego bardzo bolesne. Dla tych z Państwa, którzy nie oglądali, w tragicznych okolicznościach on traci swoje ukochane dziecko, najmłodszą córkę.
Poszlaki wskazują na to, że zbrodni dokonano w chacie. No i on po prostu, trwając jeszcze w tym bólu, otrzymuje list z zaproszeniem do tejże chaty, podpisany tata. On sam ma problem w relacji z własnym ojcem i jadąc do tej chaty, on tam jedzie w jednym celu, rozprawić się albo z mordercą córki, albo z własnym ojcem. I rzeczywiście tutaj jest spora taka gra emocji, natomiast to, co go tam spotyka, no właśnie czeka na niego tata, zobrazowany jako Bóg Ojciec. I myślę, że ta chata to też jest jakiś obraz i jego wnętrza, ale także naszego, bo my niejednokrotnie w naszym życiu borykamy się też z takim cierpieniem. A jeżeli chodzi o relacje międzyludzkie, relacje w rodzinach, ile osób jest tak naprawdę, które mają takie rzeczywiście problemy, trudne doświadczenia gdzieś tam miłości w rodzinie, relacji z ojcem. Ja myślę, że to jest też taka szansa do tego, żeby ponad tym wizerunkiem gdzieś tam ojca, który nosimy w naszych sercach, wyjść do relacji z Panem Bogiem.
Niektóre media, także katolickie, opisały ten film jako obrazoburczy, ale to, to określenie dało w cudzysłów, czyli wszystko jest na swoim miejscu, no ale inne komentarze nawet po artykułach w Gościu Niedzielnym czy w innych tygodnikach również katolickich, no, dotyczyły tego, że tutaj jest pomieszanie jakichś schematów związanych z New Age.
Znaczy, ja bym się New Age tutaj nie doszukiwał. Natomiast na pewno nie możemy do treści filmowej podejść jako do prawdy objawionej. To nie jest film, który jest zobrazowaniem Ewangelii. Na pewno nie. Natomiast to na pewno jest film, który pobudza do pomyślenia sobie o Panu Bogu, o relacji do Trójcy Świętej. I jest to na pewno punkt wyjścia. Na pewno nie możemy się zatrzymać, jeżeli chodzi o książkę Chata i oprzeć na niej teraz swojej wiary w Pana Boga. To na pewno nie. To jest, to byłoby pewne zagrożenie. Natomiast film jako wyjście do relacji i taki nawet ja myślę, że spokojnie do punkt zaczepienia w katechezie jak najbardziej.
Co mama znalazła w chacie? Żona i mama.
Żona znalazła niesamowitą relację małżeńską i cierpliwość żony do męża mimo straty. Znalazła obraz wsparcia mężczyzny przez kobietę, bo postawa tej żony była naprawdę heroiczna. Żona, żo-, pani Mackenzie. Co znalazła mama? Mama znalazła niesamowite więzi przed tragedią i trudne, trudne relacje i odbudowywanie tej relacji po tragedii. Relacji ojciec-córka, ojciec-syn też. No bo po, po stracie, po stracie córki, tej najmłodszej, najukochańszej, niestety w, w, w relacji ojciec-dzieci dużo się zepsuło, natomiast relacja małżeńska została zachowana.
Czy rzeczywiście reżyser puszcza do nas oko i nam coś podpowiada w relacjach małżeńskich czy w relacjach z naszymi dziećmi?
Żona walczyła do końca. Mm, pokazuje, że trzeba walczyć. Walczyć o te relacje i że potrzeba wsparcia. Przy różnych tragediach, e, to tak jak w tej piosence, kiedy jedno spada w dół, drugie ciągnie ku górze, dokładnie e, to pokazuje chata.
Widziałam na zwiastunie, że piękna kobieta pyta głównego bohatera, czego oczekuje, czy, czy oczekuje życia bez bólu. On odpowiada, że tak. A on odpowiada, takie życie nie istnieje.
Mądrość.
Dokładnie, to jest dialog z filmu, który on prowadzi z, z tym uosobieniem Pana Boga, tak?
Mhm.
Tam jest jego niewysłowiony żal i pretensja do Pana Boga. Jedna wielka pretensja o to cierpienie, o tą katastrofę życiową, która go spotkała w postaci śmierci córki. Wcześniejsze też doświadczenia, tak jak mówię, niełatwej, trudnej, bolesnej relacji z własnym ojcem. To jego spotkanie z Panem Bogiem jest w pierwszej części takim jednym wielkim wyrzuceniem Panu Bogu tych wszystkich krzywd, które go spotkały. Zresztą scena sądu, w której on musi się przełamać po prostu sam ze sobą i ze swoim tym bólem i z ocenami, które my całe życie tak naprawdę też oceniamy, ferujemy różne oceny. On tam musi się z tym wszystkim zmierzyć. Także no, my często tak mamy po prostu w życiu, że, że rzeczywiście gdzieś tam z Pana Boga zdarza nam się postawić jako tego, który jest winien jakiemuś nieszczęściu. A przez ten film też właśnie idzie gdzieś takie przesłanie do człowieka. Zdaje się, że tam nawet jest taki dialog właśnie z, z, z Panem Bogiem, że tak naprawdę Pan Bóg z każdego nieszczęścia potrafi wyciągnąć jakieś dobro, ale to wcale nie oznacza, że to On powoduje to nieszczęście. Wręcz przeciwnie. Te nieszczęścia dzieją się pomimo tego, że istnieje dobro, natomiast Pan Bóg nawet z najgorszego po prostu nieszczęścia ludzkiego jest w stanie wyciągnąć jednak jakieś, jakieś dobro.
Przypomnijmy, powieść autorstwa Williama Younga stała się wydarzeniem. Na świecie sprzedano aż dwadzieścia dwa miliony egzemplarzy, przetłumaczono na czterdzieści języków tę książkę. Czy to rzeczywiście jest opowieść taka z tkliwym happy endem?
Trochę jest, ale my trochę potrzebujemy takich opowieści. Po to idzie człowiek do kina, po to sięga po książkę, żeby się trochę wzruszyć, żeby nie tylko czegoś się dowiedzieć. Tak naprawdę dziś w kinie i również w książce, w ogóle w kulturze mamy sporo przemocy. Natomiast tego typu filmy, rzeczywiście one gdzieś tam napełniają duchowo, człowiek się może troszeczkę zatrzymać, zastanowić nad samym sobą, ale też wzruszyć. Dlaczego nie? Po to jest też kultura.
A przyjaciółka mi odradziła czytanie tej książki w Wielkim Poście. Powiedziała, słuchaj, to jest po prostu horror. Ty jesteś mamą, jak ty to przeżyjesz? To prawda?
Tak, są chwile grozy, szczególnie w momentach okołochatowych, czyli powrotu do chaty. Tak, podchodzi pod horror <laughs> thrillerowy.
Bardzo mnie ucieszyło to, że w tym filmie, no, który jest taką kolejną propozycją nie tylko środowiska protestanckiego, prawda, występują, można powiedzieć, hollywoodzkie gwiazdy, tak?
Zdecydowanie.
Dokładnie. Ja po prostu jestem zakochany w Octavii Spencer.
W Panu Bogu.
Już film, które, w którym ona brała udział, Służące, nagrodzona za rolę drugoplanową Oscarem, moim zdaniem jak najbardziej słusznie. Kamień spadł mi z serca, gdy zobaczyłem ją w roli tego Pana Boga, bo bałem się iść na ten film po przeczytaniu książki, że gdzieś ten obraz Trójcy Świętej, o której z treści no wiedziałem, że Pan Bóg jest z, uosobiony jako gruba murzynka, autor pisze w książce. Bałem się tego wizerunku, czy na pewno reżyser filmu, twórcy będą w stanie udźwignąć ten obraz i sprostać po prostu temu. Czy to nie zawali mojego wizerunku, który gdzieś tam sobie utworzyłem w głowie, czytając książkę, ale nie, po prostu kamień spadł mi z serca, gdy zobaczyłem tą kobietę, <laughs> jej szczere, dobre spojrzenie, szczery uśmiech, stojącą na werandzie, witającą Mackenziego, odetchnąłem naprawdę z ulgą.
To film dla poszukujących, szerzej dla, mm, dla tych, którzy utwierdzeni są w wierze, no bo nie wpadną w żadne herezje po nim.
I to ciasto drożdżowe.
I jedno i drugie. Dla tych pierwszych na pewno tylko i wyłącznie jako punkt wyjścia do sięgnięcia dalej. Natomiast dla utwierdzonych w wierze, no to tak jak mówiłem, to jest pewne wybicie z tego schematu postrzegania Pana Boga i spojrzenie na tą relację troszeczkę z innej strony. Myślę, że i dla jednych, i dla drugich. Na pewno dla tych, którzy są na początku tej drogi wiary, no to wymaga na pewno komentarza i gdzieś ukierunkowania. Na pewno świetny materiał do katechezy.
Jestem ciekawa obserwacji męża na temat tego filmu, bo udało się mężowi obejrzeć go.
Tak, tak, byliśmy razem w kinie. Jest pod ogromnym wrażeniem, podobnie jak ja, czytał książkę, ja niestety nie, nie udało mi się przeczytać książki. Zdecydowanie lepiej odebrał film niż książkę. Tak, obydwoje byliśmy wzruszeni.
A czytał książkę wcześniej?
Czytał, tak, tak, mąż czytał.
O, to naprawdę, to jest świetna recenzja, prawda? Jeżeli film może być ciekawszy niż książka.
Dokładnie. No ja...
W książce jest za dużo dialogów, opisów?
Mhm. Jest dużo dialogów, dużo opisów. Niektórzy ekranizacji zarzucają, że tych dialogów jest tam za dużo przeniesionych.
Mhm.
Natomiast ja, tworząc ten film, miałby problem, z których dialogów zrezygnować, bo tam jest sporo ważnych treści. Ja sobie je zakreślałem w książce i tego było naprawdę sporo. No z czego zrezygnować, tak? To bardzo, bardzo ciężkie, jeżeli miałbym decydować, tworząc scenariusz, od czego odstąpić. Myślę, że nie jest za dużo. Zresztą książka leży przed nami na stole, to nie jest gruba, wielotomowa pozycja. Czyta się to bardzo lekko. Ja pamiętam, że to były dla mnie po prostu kilkudniowe rekolekcje, lektura tej książki. Natomiast ekranizacja, myślę, że udana.
A jeśli krytycy twierdzą, że jednak to jest obraz infantylny i zbyt prostolinijny?
Niech będzie. Pan Bóg też posługiwał się prostymi, Jezus Chrystus posługiwał się prostymi obrazami, przypowieściami. Jeżeli to ma trafić do dzisiejszego odbiorcy, to dlaczego nie?
Czy prostymi? Tam jest wiele zagwozdek, wiele y, trudnych kwestii poruszanych. Tutaj niekoniecznie bym się zgadzała z tą pełną infantylnością.
Znaczy to też jest prawda. W ostatnim czasie w ogóle w kinach sporo się pojawia y, filmów y, o tematyce chrześcijańskiej i one bardzo często są rzeczywiście pro, prosto gdzieś tam, ten przekaz jest prosty, wręcz można powiedzieć, że infantylny, gdzieś sprowadzony do, do jakichś prostych takich zabiegów.
Mhm.
Natomiast tutaj no, sama książka, rzeczywiście ta akcja jest wartka. Nie można powiedzieć, żeby człowiek czytając gdzieś tam po prostu miał ochotę ominąć któryś fragment. Wręcz przeciwnie. Pierwsze minuty filmu i pierwsze strony książki to trochę jest kryminał. Ginie dziecko, następuje morderstwo, po prostu to się czyta.
Mhm.
No myślę, że nie jeden mężczyzna byłby po prostu przez te pierwsze strony usatysfakcjonowany tą lekturą, bo rzeczywiście czyta się to przez moment jak kryminał. I
A czym jest ta tytułowa chata? To jest obraz naszego serca? Czy jednak niebo? A może coś pomiędzy? Jakiś przedsionek?
Ja myślę, że y, y, myślę, że to są te trudne i nieprzepracowane y, momenty, wydarzenia, relacje. No, każdy to pewnie indywidualnie interpretuje. Natomiast y, sam fakt, że y, w chacie szukał swojego ojca ziemskiego, w chacie szukał oprawcy swojej córki, czyli to są dwa trudne dla Mackenzie'ego y, obszary życia. Y, I w chacie przeniósł się do nieba, tak? E, więc
to jest chyba nasze wnętrze.
mhm.
Właśnie tak, takie mechanizmy gdzieś myślę, że działają w naszym sercu. Tam jest sporo i niepokoju, i, i, i obaw, ale to jest także przestrzeń relacji z Bogiem. Czasem to jest przestrzeń, w której wkraczamy po prostu w grzech. To jest, myślę, że, myślę, że to jest właśnie odzwierciedlenie gdzieś ludzkiego serca, ludzkiego, ludzkiej duszy. No tak, to jest właśnie ta przestrzeń chaty, z którą się mierzymy.
A co trzeba przemeblować w swojej chacie po tym filmie?
No, myślę, że to jest bardzo indywidualne, co kto ma do przemeblowania w tej swojej chacie. Natomiast to, co można powiedzieć, to zarówno film, jak i książka na pewno człowieka skłaniają ku temu, żeby zajrzał w tą swoją chatę, tak, i zrobił w niej porządek.
Zabrał się za remonty, <laughs> tak?
I ja myślę, że ten okres Wielkiego Postu, w którym ten film się ukazuje, no to to jest trochę strzał w dziesiątkę, jeżeli chodzi o taką, y, takie wejrzenie w tą swoją chatę, w to swoje wnętrze i uporządkowanie pewnych spraw tej relacji z Panem Bogiem. Ja myślę, że to jest znakomita okazja.
Pięknie było przedstawione, mm, przedstawiony fakt oceniania i bawienia, takiej zabawy w Pana Boga, kiedy mądrość staje przed Mackenziem, ta piękna kobieta, i on siada na tronie i może decydować, kto za co zostanie potępiony i ma wybrać, które z jego dwójki dzieci, które pozostały na ziemi, ma trafić do piekła. I wtedy on się zbuntował, że nie chce oceniać kogokolwiek i nie będzie podejmował takiej decyzji. On mówi, Pan Bóg stoi codziennie przed, przed podjęciem ważnej decyzji. I to pokazało mu, że zabawa w Pana Boga nie jest wcale taka łatwa i jak my bardzo prostym, bardzo prostą oceną możemy kogoś potępić. To mocne po prostu.
Zresztą my cały czas oceniamy i ta mądrość, no przecież on tak naprawdę nie chce tego robić, nie chce oceniać.
Takie, no tak.
Łapie się na tym, że po prostu nie może wybrać pomiędzy synem a córką. Natomiast ta mądrość mówi do niego, słuchaj, przecież ty oceniasz cały czas, nieustannie to robisz, oceniasz mordercę tego dziecka, skazujesz go wręcz, tak?
Mhm.
Oceniałeś przez całe życie swojego ojca, no, który zrobił ci krzywdę, ale cały czas nieustannie ty po prostu oceniasz. I rzeczywiście, oglądając ten film, pomyślałem sobie, że w zasadzie każdej godziny, codziennie człowiek feruje jakieś oceny na jakiś temat. Często po prostu nie zastanawiając się, jednak gdzieś w cudzysłowie skazuje człowieka. Nieustannie oceniamy. Natomiast tam po prostu jest takie też przepracowanie tego. Przestań w końcu oceniać. Spojrzyj jak ten Bóg, który jest miłosiernym ojcem od czasu do czasu.
To tak, na film Chata zapraszamy do kin, ale muszę jeszcze zapytać, kiedy kongres?
Chociaż.
Kobiet.
Tak, kobiet, pewnie, że tak.
<laughs> dwudziestego siódmego maja w Warszawie. Tak, to już jest trzecia edycja konferencji Być kobietą urzekającą, na którą bardzo serdecznie zapraszamy. Sprzedaż biletów rusza już w przyszłym tygodniu.
Zapraszamy serdecznie, a na film Chata zapraszamy do kin. Mam nadzieję, że jeszcze będzie ten czas, by on troszeczkę w tych polskich kinach pobył i by można było na spokojnie zdążyć obejrzeć, obejrzeć go na przykład w Wielkim Poście. Dziękuję serdecznie. Ewelina Chełstowska, organizatorka konferencji Być kobietą urzekającą, a także pan Marcin Kluczyński, miesięcznik Civitas Christiana.
Dziękuję.
To był temat dnia.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.